I cześć, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Jesień, jesień, czyli deprecha jesienna, ale nas to nie rusza. Jurek Owsiak, czyli nasz osiołek. Ale ten tydzień mijający czapki z głów, ponieważ obchodziliśmy urodziny, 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 jeszcze raz urodziny. 100 lat dla wszystkich, przede wszystkim naszej stacji OTV. Jeden rok już jesteśmy razem z wami. Dziękujemy za wszystkie sygnały sympatii. Będziemy starali się podtrzymać to, co już robimy od roku, czyli dobra muzyka. Tam, gdzie możemy być, tam z naszymi kamerami biegniemy i jak to mówimy bardzo głośno, pierwsza taka telewizja. Oprócz tego życzenia urodzinowe dla mnie. Dziękuję bardzo, dygam nogą i dziękuję za film, który przygotowała mi załoga OTV. I macie okazję obejrzeć ten film w naszym zestawie złoto-bączkowym, ale ten specjalny zestaw złoto-bączkowy będzie bujał się po całym OTV, abyście mogli zobaczyć, kto składał nam życzenia. A my zaczynamy oczywiście od Złotego Bączka. Uwaga, plebiscyt ruszył, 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 ruszył. Ciężka figureczka będzie dana komuś za niecały rok. A więc poniedziałek, godzina 17, premierowo lecimy ze Złotym Bączkiem. Co nam przygotował Krzysio? Reportaż z tegorocznego festiwalu w Jarocinie oraz festiwal Reggae Wrocław. Mówimy o festiwalach, które toczyły się po całej Polsce. Oceniamy je, nie wszystkie nam się podobały, ponieważ niektóre po prostu nie mają atmosfery. Wszystko mają, wszystko mają, tylko nie mają dobrej atmosfery. I o tych festiwalach będziemy mówili w złotobączkowym wydaniu u Krzysia Dobiesa Milkiego. Poniedziałek, godzina 17. Zapraszamy, kanał OTV. Lecimy. Poland Rock, czyli polski rock. Program Jurka Owsiaka, magazynowe zapasy. Przy okazji od razu wam wszystkim odpowiadam. Niezła zadyma poszła z listem do kardiochirurgów dziecięcych, ale to jest właśnie Poland Rock. Wszystko zaczęło się od rocka, moi drodzy. My drodzy, 17 lat temu rozpoczęliśmy akcję pod tytułem Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, czyli zbieram dla kardiochirurgii dziecięcej. I nie będą nam później mówili, mydlili oczu różni ludzie po 17 latach, że jest kłopocik lekki, ponieważ bardzo dużo sprzętu kupiliśmy i dlatego mocno Pukamy do drzwi głów różnych ludzi, aby im powiedzieć, jeżeli wydaliśmy na coś kasę, to teraz dbamy o to, jak ta kasa jest wykorzystana. Bardzo musimy o to wszystko dbać. Nie ma takiej potrzeby, aby polskie dzieci jeździły za granicę, aby tam przeprowadzać operację. Jest to czysto komercyjny ruch. Czysto komercyjny, jeszcze raz powtarzam, ruch, prawo wyboru każdego, ale musimy dokładnie o tym mówić. I dlatego Poland Rock jest taką audycją, takim programem, gdzie ja dokładnie mówię rok, data, skąd to nagranie jest oraz co mówiłem do tych ludzi, kiedy pamiętam to wydarzenie. Poland Rock, godzina 19. Uwaga, w naszych Poland Rockach już teraz absolutne smaczki, czyli coś z ostatniej chwili. Tym razem zespół The Stranglers, nasza gwiazda z przystanku Woodstock 2008. Lecimy dalej.
Who has the fallen? Is it always the man with the gun? Somebody must have told him if you work too hard, you can sweat. All right. There's always the sun. There's always the sun. Always, always.
Jak kobyła pochukuje, siano dobrze się ładuje. Takie przysłowie z lata, bo ponieważ mamy deprechę jesienną, więc wspominamy sobie lato przez cały czas. Słoneczka, słoneczka wam trzeba i słoneczko będzie dla was we wtorek o godzinie 16:30. Absolutnie słoneczna podróż Jurka Pawlety z cyklu Podróże z Jurkiem Owsiakiem. Tym razem z Jurkiem Pawletem, naszym obieży światem, który podróżuje po wielu miejscach, dopada, dojeżdża do nas i pokazuje, gdzie był. Zanzibar, Zanzibar. Fredek Mercury, to jest właśnie jego miejsce urodzenia. Jak to pisać? Zanzibar. Ale tam się urodził Fredek Mercury z ojca i matki bardzo różnorodnych ludzi i cywilizacyjnie, i z miejscem zamieszkania, i w ogóle z całym światem, który wokół nich był. Czy wiecie, że na Zanzibarze nie zgodzono się, aby obchodzić 60., chyba 5. rocznicę urodzin Fredka, ponieważ religia zabrania. Oj, religio, religio, uważaj, co robisz. To godzina 16:30 z cyklu Podróże. Popędzimy z Jurkiem Pawletą na Zanzibar. Tanzania powstała z połączenia się w 1964 roku lądowej Tanganiki z wyspą Zanzibar. Stolicą jest port Dar es Salaam, a w śródlądowej Dodomie ma siedzibę parlament. Niestety, tak jak Malawi, Tanzania mimo wielu bogactw naturalnych, diamenty, największe na świecie kopalnie rubinów, szafiry, złoto, rudy żelaza, gaz ziemny, należy do najbiedniejszych krajów świata. Nawet takie atrakcje turystyczne jak Kilimandżaro, jezioro Wiktorii, Park Narodowy Serengeti, wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Kultury i Przyrody UNESCO, stepy Masajów i sami nomadzi, czyli ogromny potencjał turystyczny, przynosi znikomy zysk. Kraj żyje głównie z rolnictwa, utrzymującego prawie 90% ludności.
Kim jestem, czyli przedstawiamy wam ludzi, którzy są ciekawi, także przez to, że są razem z nami. Przystanek Woodstock, czyli Akademia Sztuk Przepięknych, a więc wzgórze, gdzie się naprawdę dużo działo. Kiedy cały czas czytam różne oceny festiwali, które miały miejsce w Polsce, nic do tego nie mam, każdy festiwal chwali swój ogon, ale moi drodzy, kiedy próbuję się z jednych festiwali zrobić absolutne arcydzieło i taką sztukę ponad sztukę, to troszeczkę protestujemy, ponieważ festiwal letni pewnej firmy piwnej w Gdańsku albo w okolicach Gdańska, czyli Open Air Festival, jest festiwalem tysięcznym, takich jakich wiele jest w całej Europie. Bardzo dobrym, ale tysięcznym festiwalem. U nas na przystanku Woodstock między innymi mówimy o atmosferze i tej atmosfery szukamy na różnych festiwalach. Będziemy o tym mówili, już mówimy w programie Złoty Bączek, ale także, uwaga, w programie Kim Jestem pokazujemy ludzi, którzy oprócz całego szumu festiwalowego, muzyki, największej sceny w Europie, kolorów, także przedstawiają siebie. Dariusz Miliński, facet, którego często pokazuję, facet, który sam zbudował zamek. Nie tylko August, który właśnie August zbudował zamek. Nie, Zygmunt Stary zbudował zamek. On też zbudował zamek. Swój zamek i daje go ludziom, że można było tam wejść, obejrzeć najróżniejsze cuda. Dariusz Miliński, a więc wielki happeningarz, człowiek ogromnej wizji, człowiek bardzo radosny, ciekawy życia i kochający życie, będzie naszym gościem. Kim jestem, czyli Darka pokazujemy takiego, jakim był też między innymi na przystanku Woodstock. Czwarta godzina, 16:30. Kim jestem?
Zapraszam wszystkich widzów OTV po prostu do programu Kim Jestem. Będzie fajnie.